Dziecko słyszy, więc widzi. Słuchowiska dla dzieci. Superbohater dla mamy. Wojtek miał siedem lat i uwielbiał filmy o superbohaterach. Oglądał wszystkie po kilka razy. Całymi dniami biegał po domu i udawał, że ma supermoce. Pewnego dnia rodzice Wojtka musieli zostać dłużej w pracy i z chłopcem w domu została jego babcia. Babciu, mam supermoc! Potrafię przestawić to krzesło siłą woli! Krzyknął. Ale z ciebie bohater, odrzekła ironicznie babcia. Po kilku godzinach takiej zabawy starsza pani była już nieco zmęczona. Nie miała tyle energii, co młody chłopiec. Siedziała na kanapie i oglądała telewizję. Babciu, a teraz moja supermoc to wyłączanie telewizora. Patrz! Chłopiec wziął w ręce pilota i udawał, że wyłącza telewizor tylko za pomocą pstryknięcia palcem. Babcia zaczynała się trochę złościć. Chciała obejrzeć swój ulubiony serial, ale wnuczek z supermocą ciągle zabierał pilota. Wnusiu, powiedziała w końcu, a kto to są ci superbohaterowie? To są najwięksi siłacze świata. Jeden potrafi latać, skakać po budynkach. Inny ma taką siłę, że potrafi przenieść nawet nasz dom. A jeszcze inny nic nie widzi, ale tak dobrze słyszy i czuje, że potrafi naraz pokonać trzydziestu przeciwników. Zachwycał się chłopiec. A wiesz, że w prawdziwym życiu też istnieją superbohaterowie? Naprawdę? Wojtek mocno się zaciekawił. Oczywiście, zapewniła go babcia. Tylko nie latają, nie przenoszą domów, ale są prawdziwymi pomagaczami. Jak to? Co to znaczy? To znaczy, wnusiu, że superbohaterem jest ten, kto pomaga tym, którzy go kochają i których on kocha. Superbohaterem jest ten, kto pomaga każdemu, kto takiej pomocy potrzebuje. Ty na przykład możesz być superbohaterem dla swojej mamy i dla swojego taty. I wystarczy, że będę im pomagał? Zdziwił się chłopiec. Oczywiście. Tak niewiele trzeba, by być prawdziwym superbohaterem. Wojtek myślał przez chwilę. Babciu, a kiedy wrócą mama i tata? Babcia spojrzała na zegarek. Za około godzinę, wnusiu. To mam czas, żeby stać się superbohaterem! Wykrzyknął i pobiegł do swojego pokoju. Tam zabrał się za sprzątanie. Przez kilka godzin zdążył zrobić już niezły bałagan. Jeżeli sam posprzątam pokój, to mama i tata nie będą musieli tego robić. Będę pomagaczem, mówił sam do siebie. Do czasu, kiedy rodzice wrócili do domu, zdążył posprzątać w pokoju, poukładać buty w korytarzu, a nawet zmyć naczynia i podlać kwiatki w całym domu. Babcia patrzyła na niego z uznaniem.
Jestem z ciebie taka dumna, wnusiu, powtarzała. Kiedy rodzice Wojtka wrócili do domu, byli zaskoczeni. Ani śladu zabawy, żadnego bałaganu. Mamo, tato! Przywitał ich przytulasem Wojtek. Posprzątałem, zmywałem naczynia, buty są ułożone tak jak zawsze, wyliczał. Naprawdę? Zdziwił się tata. A co się stało, że zrobiłeś aż tyle rzeczy? Bo jestem pomagaczem, a pomagacze to superbohaterowie, krzyczał. Oj tak, synku, powiedziała mama. Jesteś naszym superbohaterem i jestem z ciebie bardzo dumna. Od tego dnia Wojtek zawsze chętnie pomagał swoim rodzicom. Pomagał też dzieciom w szkole. Uwielbiał bycie superbohaterem. Koniec. Dziecko słyszy, więc widzi. Słuchowiska dla dzieci.